Czy możesz w ewentualnym starciu z Lobą wyzwolić to, o czym mówiłeś, że chciałbyś poczuć trochę takiej niechęci do swojego rywala?
Myślę, że nie spodziewałem się w ogóle tego, że on będzie chętny tak na tą walkę i tak dalej, że tutaj jeszcze połączę się ze studiem i porozmawiam z nim trochę po angielsku. Jestem dość zdziwiony, że jest taki pewny, no i trzeba tą jego pewność gdzieś tam powoli ukrócić, myślę.
Jesteśmy po rundkach Federacji High League. Tym razem jest z nami Jarek pashabiceps Jarząbkowski. Cześć.
Siemanko, Jarek Pasza, runda nasza.
Powiedz mi na początku, bo to jest dla mnie takie interesujące, bo wcześniej rundki odbyły się takie głośne ze względów, o których rozmawialiście, że nie bardzo chcielibyście być znani z takiej strony, ale czy w pewnym sensie czułeś taką presję, że będą komentarze, że te rundki są stypiarskie, że dlaczego tu się nic nie dzieje, czy po prostu podszedłeś do tego na całkowitym luzie?
Więc to nie dogodzisz nikomu. Kiedy są stypiarskie jakby rundki i tak dalej, przyjdą ci, co będą narzekać, nie no, nie da rady ich oglądać, co oni mówią, szkoda czasu, nuda, wieje, my liczymy na coś innego. A przyjdą ludzie, którzy będą chcieli posłuchać dwóch dżentelmenów, mnie i owce, jak mówią, normalnie ze sobą rozmawiają bez żadnej spinki, podchodzą do siebie z bardzo dużym szacunkiem i respektem, no i swoje, jak chcą sobie wyjaśnić, nawet nie wyjaśnić, chcą zaprezentować się sportowo z jak najlepszej strony, z jednej, jak i z drugiej, przygotowali się na 100% i myślę, że no mówię, nie, jeszcze nie urodził się taki, co wszystkim dogodzi, więc co by nie było, zawsze znajdą się zawsze tacy, co będą narzekać. Czy będzie stypa, czy będą dymy, nie wiadomo, co to się wydarzy, to przyjdą tacy, co będą mówili, że to im się nie podoba, że to jest złe promowanie po prostu, złe pokazywanie w tym świecie, czego powinniśmy unikać i najmniej pokazywać, no bo wiemy, jak to wszystko wygląda, co się dzieje tutaj z tym, z całym otoczką na naszym globie, jest coraz gorzej. No, a chcemy jeszcze zachować troszeczkę jakby szacunku i pokazać, że można po prostu tak zrobić na galach freak fightowych, sportowo z szacunkiem do siebie podejść.
Ale też nie zabrakło elementów rozrywkowych, był przewrót w tył zaliczony i twój, i pana Pawłowskiego, były dosyć wesołe telefony. Czy w ogóle jako streamer odczułeś różnicę między taką bezpośrednią konfrontacją słowną na linii, pomiędzy tym, co się dzieje czasami na czacie i w donatach?
Nie, myślę, że już dużo, dużo w swoim życiu jakby przeżyłem na turniejach, miałem z bardzo dużą ilością fanów do czynienia, czy na sesjach autografów, czy po prostu szybko na powygranych czy przegranych meczach zawsze znajdowałem czas na zdjęcia, żeby porozmawiać troszeczkę, więc te obycie, czy na online, na streamach, na czacie, czy na żywo, to myślę, że dla mnie to jest, nie ma żadnej różnicy. Tak samo kiedy będę wychodził do walki, to myślę, że to będzie moim atutem, że wychodzę do publiczności, bo jestem obyty po prostu, a czy będę w oktagonie, a czy przy swoim stanowisku gamera, to myślę, że to będzie znaczna różnica.
Też dosyć ważną kwestię poruszyłeś a propos swojego podejścia do treningów ostatnio. I też rozmawiałem z Owcą, który powiedział, że pewnie bardziej by się obawiał, gdybyś mówił, że kochasz wręcz treningi, że czujesz się cały czas nakręcony, że chcesz coraz, coraz więcej, a taka informacja, że jesteś nimi znużony, może dla niego świadczyć o tym, że po prostu ten boks ci nie odpowiada, bo sam powiedziałeś wprost, że jednak swoją przyszłość bardziej widzisz w MMA.
Czy zrobiłem ukłon w stronę Michała i tak dalej, że zgodziłem się tylko na boks w małych rękawicach. Michał chciał w dużych, ale już powiedziałem, żeby troszeczkę było tego zachowanego, coś tam z MMA i tak dalej, no to może te piąstkóweczki będą fajną jakby odzwierciedleniem tego, co chciałem zrobić w przyszłości. Myślę, że mogłem go podbudować troszeczkę, aczkolwiek ja tutaj sobie nic nie odjąłem, sobie nic nie dodałem, po prostu mówię, jak jest, szczerze, tutaj nikogo nie oszukuję, nie stwarzam żadnej bańki, w której kryję się na Heroesa i tak dalej, że trenuję ciężko jak Rocky, zamykam się od rana do wieczora, siedzę na sali treningowej. Powiedziałem, jak jest, co czuję, co uważam, jak Michał to odbiera i jak on się tym napompuje, jak to do niego dotrze w pozytywny sposób, jak widać dotarło, troszeczkę go podbudowałem, spoko, będzie jeszcze ciekawiej, myślę.
Poruszyłeś temat Rockiego, nie wiem, może widziałeś, że takie pierwsze porównania pod filmikami Owcy z trenerem Raubo właśnie były takie, że to trochę przypomina Rockiego. I tu mam takie pytanie a propos twojego podejścia do treningów. Czy nie uważasz, że może ci po prostu zabraknąć tego oka tygrysa? No bo w sadze Rockiego był taki moment, kiedy Rockiemu też się trochę odechciało, no i to się źle skończyło.
Źle się skończyło, ale na razie jestem uczniem dość znanego fightera, Anzor i Mansur, bracia, którzy mnie prowadzą, bardzo mądrze, bardzo z nimi fajny kontakt mam, bardzo się lubimy, mam nadzieję, ja ich lubię, nie wiem, czy oni mnie lubią, a wydaje się, że jakoś znaleźliśmy wspólny język. Z szacunkiem podchodzę do każdego człowieka, do sportowca, tak samo oni szanują każdego sportowca. Myślę, że odnaleźliśmy w sobie, ja u nich, oni we mnie zobaczyli kogoś, kogo fajnie, że podjęli taki krok, że mam szansę u nich trenować. Myślę, że żadnego tygrysa mogę sobie jedynie odpalić, jak będę tam przegrywał i tak dalej, że będą krzyczeli Pasza, charakter, charakter i myślę, że wyjdzie ze mnie ten nie tygrys, ale ten papito.
A czy Anzor uważasz, że jest odpowiednim trenerem słynący z zapasów, żeby przygotować się do walki bokserskiej, kiedy po drugiej stronie stoi jednak legenda polskiego pięściarstwa Zbigniew Raubo?
Myślę, że przez te 2 miesiące i tak dalej nie jest w stanie się człowiek nauczyć typowych jakby bokserskich nawyków. Może coś tego liznąć troszeczkę, aczkolwiek ja mówię, fajnie będzie z Anzorem i Mansurem trenować cały czas po walce. Mam nadzieję, że ta moja przygoda będzie cały czas kontynuowana, że się dotrzemy tutaj. Myślę, że elementy z MMA podszlifowaliśmy przez te 2 miesiące. Skoczyliśmy na inny poziom troszeczkę niż wcześniej byłem, bo to małe rękawice, więc to mnie przygotuje, będę miał mniejszą pracę do odrobienia w przyszłości, niż jakbym poszedł do trenera typowego od stójki bokserskiej, bo wiadomo, są spekulacje cały czas, że mogłem iść tutaj do sekcji bokserskiej, tutaj pewnie też owcy mówią, czemu nie przyjść do trenera, który jest od MMA, w małych rękawicach miał dużo do czynienia, więc nie wiem, jaką masz ty opinię na ten temat, jaką zdanie, do kogo powinienem pójść, czy owca powinien pójść do trenera takiego, czy ja do takiego, ale każdy ma swoją jakby zagęszczoną taką opinię i trzymajmy się tego. Myślę, że zrobiłem dobry krok, a zobaczymy po walce, jak będzie. No, jestem zadowolony z przygotowań. Myślę, że Anzor i Mansur też są zadowoleni z tego, jaki zrobiłem progres, więc to jest fajna perspektywa na przyszłość do dalszej naszej pracy.
Myślę właśnie, że wszystko zweryfikuje Oktagon 5 lutego, no bo to będzie wiadomo więcej po walce. Jeszcze takie pytanie, czy Lobanjica faktycznie może być twoim drugim rywalem i czy możesz w ewentualnym starciu z Lobą wyzwolić to, o czym mówiłeś, że chciałbyś poczuć trochę takiej niechęci do swojego rywala.
Myślę, że nie spodziewałem się w ogóle tego, że on będzie chętny tak na tą walkę i tak dalej, że tutaj jeszcze połączę się ze studiem i porozmawiam z nim trochę po angielsku. Jestem dość zdziwiony, że jest taki pewny, no i trzeba tą jego pewność gdzieś tam powoli ukrócić, myślę. Więc niech przyjeżdża do nas do kraju, chyba że Federacja High League będzie chciała dalej iść w Europę i zrobi jakąś zagraniczną galę i weźmie troszkę innych też streamerów, gamerów i innych znanych ludzi z naszego globu. Więc czy niechęć? Raczej nie, bo nic mi nie zrobił takiego, żebym do niego pawał dużą niechęcią, aczkolwiek można się nakręcić, jakoś dużo nie brakuje, żeby mi jakieś tam słowa niemiłe powiedział i otworzył tego tak zwanego, tą drugą moją stronę, która jest nieznana nikomu.
Już padły słowa you are too fat, ale takie moje ostatnie pytanie to czy owca stryhardował w drugiej rundzie, bo na streamie to wyglądało tak, jakbyś miał z nim spore problemy w tym starciu 1 na 1 w CS-ie.
Więc to starałem się opowiadać jakieś tam historie swoje życiowe, o wykształceniach, o jakieś, dawać jakieś fajne tutaj zdania dla tej młodszej publiki. Bardzo się nie skupiałem. Myślę, że jakbym podszedł tego na 100%, no to myślę, że to zakończyło się totalną klęską. Robiłem to przez bardzo długie lata, to było moją pracą, to każdy profesjonalista wie, że jeśli chce zostać mistrzem świata w coś, no to musi po prostu być, trenować, być najlepszym, poświęcić się temu 100%. Ja tej grze poświęcałem się latami, codziennie, dzień dnia trenowałem, kiedy mi nie szło, kiedy przegrywałem, jeszcze mocniej trenowałem, więc myślę, że jakbym się skupił, no to owca nie miałby czego po prostu szukać.
No to z mojej strony tyle. Dziękuję ci bardzo za rozmowę i powodzonka.
Dzięki.